Cześć kochani. Chciałam wam pokazać, jak to wygląda na szczycie Kilimanjaro na wysokości pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów. Ach, muszę powiedzieć wam, że nie spodziewałam się, że będzie takie hardkorowe wejście. Naprawdę. Ja spodziewałam się, e, generalnie tego, że technicznie to wejście nie jest takie trudne, natomiast wysokość robi swoje i że tutaj kluczową sprawą jest aklimatyzacja. E, trasą, którą wchodziliśmy, e, ona była, mm, no taka nie najdłuższa, sześć dni, a wchodziliśmy, ten atak szczy-, szczytowy mieliśmy po czwartym dniu. Dzisiaj w nocy, o dwunastej w nocy wychodziliśmy. Doszliśmy, e, na miejsce koło ósmej trzydzieści rano, ale powiem wam, że nie spodziewałam się naprawdę. Tak sponiewierała mnie ta trasa, ale nie tylko mnie. E, były tutaj też osoby, które wcześniej wchodziły, e, na różne wysokie góry i one stwierdziły, że... Proszę bardzo. Cześć, jak się czujesz? Gratulacje. Gratulacje.
Hejo.
Nagrywam, wiesz, filmik taki dla znajomych.
Mi też się udało.
No, jak wrażenia?
Eh, hakuna matata Kilimanjaro.
Super.
Hakuna Matata Kilimanjaro, no.
Pole pole.
W Afryce też może być zimno.
Pole, pole, czyli powoli, powoli, no.
To, together we can.
Yeah, thank you so much, thank you. <laughs> No, y, y, ta osoba, y, ten porter, który się podłączył tutaj, prawda jest taka, że bez pomocy tych osób to nie ma w ogóle szans, żeby ktokolwiek wszedł, bo byliśmy tak zaopiekowani. Y, oni noszą nasze torby, bardzo ciężkie zresztą. Y, jedzenie przygotowywują i naprawdę pytają, czy, czy każdy się dobrze czuje. No dzisiaj parę dobrych osób się czuła sponiewierana chorobą wysokościową. Mieli mdłości, e, bóle głowy i brak apetytu. Też się tego bardzo obawiałam i jako takiej choroby wysokościowej nie miałam. E, przy czym bardzo lo-, tak, e, e, konkretnie też podeszłam <laughs> do tego, w sensie przez miesiąc czasu przed wyjazdem jadłam dużo jedzenia, które jest bogate w żelazo, bo żelazo, e, wpływa na, e, transport tlenu we krwi. E, poza tym piłam bardzo dużo wody na tydzień przed wejściem na Kilimanjaro, od trzech do czterech litrów. No ostatnia najważniejsza rzecz, którą robiłam i w której całą moją nadzieję pokładałam, to jest metoda oddechowa Wima Hofa, e, która polega na tym, że w bardzo krótkim czasie można, e, zmienić, e, jakby proporcje tlenu do dwutlenku węgla we krwi. Więc ja to robiłam trzy razy dziennie teraz, w czasie naszej wyprawy. No i generalnie nie miałam żadnych objawów choroby wysokościowej. Jestem dosyć dumna z tego, że tak mi się udało, bo mieliśmy nawet trzy, trzech lekarzy, trzy lekarki w grupie i one też były, przynajmniej jedna miała chorobę wysokościową, więc mnie się udało, całe szczęście, z pomocą góry tutaj absolutnie, żeby tego nie mieć. Natomiast jak się wchodzi, to wchodziliśmy po trzy kroki przerwa, trzy kroki przerwa, no po prostu tak żółwim tempem jest człowiek tak zmęczony i, i tak bez sił, że to jest nieprawdopodobne. Ja się czegoś takiego nie spodziewałam. No i tak jak mówię, nie tylko, nie tylko ja miałam takie wrażenia. No w każdym razie udało się dojść do tego pierwszego punktu, Stella Point, a od tego pierwszego później było jeszcze czterdzieści pięć minut do tego ostatecznego, do którego myślałam, że już się nie doczłapię, naprawdę. No ale się doczłapałam. I no jest tutaj przepięknie. O dziwo, mimo tego, że trochę tutaj czasu już jestem, nic na razie nie doskwiera. No ale za chwilkę zaczynamy schodzić w dół, więc, więc te wszystkie choroby wysokościowe i objawy, jeżeli chciałyby się pojawiać, to powinny już znikać. No a generalnie, zobaczcie, jesteśmy nad chmurami, nie? No to jest niesamowite. Z tyłu są chmury. No tak, dach Afryki jest tutaj. No jest przepięknie. Jest przepięknie, naprawdę. Bardzo się cieszę, że się udało. Bo jednak przyjechać tutaj i próbować. Pewnie byłabym rozczarowana, gdyby się nie udało, ale było ciężko. A teraz mamy jeszcze zejście. Musimy zejść z powrotem do tego kampu, z którego wyszliśmy. Czyli z jakieś dziesięć godzin. I kawałek dalej, czyli dzisiaj cała trasa jest przeznaczona na około dwadzieścia jeden godzin tego całego hajku, treku. Więc dosyć konkretny dzień. No, ale się udało wejść. No więc tak to wygląda tutaj. Pozdrowionka dla wszystkich i do usłyszonka. Pa, pa. O czym nagrywa?